Ogrodzimy.
A kiedy wszystko ogrodzimy wysokim murem, pięknym płotem, zaczniemy czuć jak dotyk zimy nieopisaną wprost tęsknotę. Sauny, kominki, skóry z dzika, sprzęty i bramy na pilota, a mimo to w nas nie zanika nieopisana wprost tęsknota. Goście podobni, sklonowani, na krótko wpadną, nie dziwota. Ich też dopada za murami nieopisana wprost tęsknota. Dzieci nie było, lub jednak, choć klatka duża i ze złota, w nim też to samo się zaczyna, nieopisana wprost tęsknota. Sąsiedzi w miedzach rozkochani co dzień staną, by poczuć coś, co nie ma granic, tęsknotę wprost nieopisaną. A gdy samotność nam dokuczy i zapragniemy wyjść ku innym, okaże się, że nie ma kluczy i nie wiadomo, kto jest winny. Dziękuję.